Długo musieliśmy czekać na bramkę G K S-u w dzisiejszym spotkaniu.
Tak, długo, ale w końcu doczekaliśmy się z tym, że dwie tercje i dużo, było dużo sytuacji. Kwestią czasu było po prostu, kiedy ją e, zdobędziemy.
No właśnie, w drugiej tercji ta bramka już wisiała w powietrzu, ale znowu problem skuteczności powrócił.
Tak, niestety powrócił. Już bałem się, żeby strzelaliśmy się na Bytomiu i na Nowym Targu. Na szczęście trzecia tercja e, ta skuteczność wróciła i, no i cztery bramki w jednej tercji to bardzo dobry wynik.
Ale chyba nie możecie narzekać, bo ta druga runda zaczęła się tak naprawdę świetnie dla was. Cztery mecze, trzy zwycięstwa. Chyba nie możecie narzekać.
No narzekać nie możemy, chociaż jakby były cztery mecze i cztery zwycięstwa, to by była pełnia szczęścia. Niestety na Krynicy nie zagraliśmy dobrego spotkania i, i tam przegraliśmy. Odbudowujemy się powolutku i ta forma nasza zwyżkuje. Cieszymy się ze skuteczności, oby tak dalej.
Ostatnio było też sporo problemów kadrowych, e, duże luki w obronie, ale w trzech spotkaniach wygranych z rzędu straciliście tylko trzy bramki.
A czy problemy kadrowe? No mamy tylu tych obrońców na tak wyrównanym poziomie, że właściwie jak któryś wypada, to zaraz jest zastępstwo i, i nie jest to jak, jakieś bardzo widoczne, że, że jest problem tam z tyłu. Generalnie z tyłu jest ta gra w miarę poukładana, bramkarz broni bardzo dobrze i, i chcielibyśmy, żeby te tyły wyglądały tak dalej, a z przodu było jeszcze bardziej skutecznie.